Cześć, witam, dzień dobry, czołem wszystkim. Dzisiaj B M W z silnikiem M czterdzieści siedem, czyli diesel dwulitrowy. Jaki jest plan? Plan jest taki, aby wymienić termostat, termostat główny, ponieważ ten mały jest już wymieniony i nadal sporadycznie zdarza się, że <clears throat> jest problem z dogrzewaniem. Objawia się to głównie tym, że nagrzewanie w kabinie jest marne, ale troszkę potestowałem, pojeździliśmy z właścicielem z, z komputerem, no i okazuje się, że temperatura podczas jazdy to jest zaledwie jakieś sześćdziesiąt dwa trzy stopnie, do siedemdziesięciu stopni nie jest w stanie się ten silnik dogrzać. Na postoju temperatura idzie w górę, podczas jazdy od razu spada, także podejrzanym jest termostat i nie dzieje się to cały czas. Raz na jakiś czas po prostu tak mu się dzieje, jest tak jakby się zawieszał, no to decyzja zapadła, tak? Przy okazji tutaj mamy zerwaną śrubę w kolektorze. Nie wiem czy jedna, bo dopiero to wszystko rozpinam. Kolektor ssący sobie ściągnę, nowe uszczelki i tą śrubę mm, będzie trzeba jakoś tam odwiercić, odkręcić. Mam nadzieję, że pójdzie. Kolektor wyjechał. Słuchajcie, sprawa jest prostsza niż mi się wydawało, ponieważ spodziewałem się, że tutaj w tym miejscu będzie ukręcona szpilka urwana, a jej po prostu tej części urwanej najzwyczajniej nie ma, czyli no w jakiś cudowny sposób wyparowała, ktoś kiedyś coś tutaj pewnie robił i ta śruba się musiała urwać i założyli tak, no bo jak to inaczej wyjaśnić. Dobra, ja sobie sprawdziłem jeszcze przy okazji świece żarowe, ponieważ tutaj są teraz, no jest dostęp do nich tak, że przemierzyłem je, ale z nimi jest wszystko ok. Składam wszystko na nowych uszczelkach, kolektor zaraz zakładam. Dolot nie jest brudny, delikatnie jakoś tam przy, przyoliwiony i delikatnie jakiś tam czarny nalot, ale to yy, powiedzieć o tym, że tu jest brudno, no to, to by była przesada. Dobra, yy, ja sobie czyszczę, yy, składam kolektor, a później biorę się jeszcze za termostat. Myślę, że yy, nie, nie będzie to zły pomysł po prostu umyć ten E G R, włożyć go do ultradźwięków, zwłaszcza tutaj od tej strony, gdzie jest dolot tych spalin, to było po prostu zaklejane, ja co z grubsza wyskrzybałem już mechanicznie, ale jest tam jeszcze trochę towaru, żeby nam się tutaj, o widzicie, nic nie oderwało takiego, nawet przy montażu, bo to może wpaść i taki spiek uszkodzi nam na przykład zawór. Termostat mam już wydłubany, znajduje się on tutaj poniżej chłodnicy spalin. Przykręcany jest na czterech śrubach, a wygląda dokładnie tak. Tu macie stary termostat.
No było tu już na pewno coś ruszone, bo to na silikonie jest wklejone. Tam sobie już wyczyściłem tą powierzchnię. Żeby go odkręcić, trzeba odchylić chłodnicę. Nie odkręcałem jej, całkiem nie ściągałem jej od kolektora. Wykręciłem śruby mocujące. E G R i tak jest zdemontowany tutaj z tej strony, bo jest w myjce, więc wystarczyło delikatnie odchylić, bo czwarta śruba tam u góry delikatnie nam, delikatnie, no bez odchylenia nie odkręcimy w ten sposób. O. B M K poskładana, tutaj się robi nam odpowietrzenie po wymianie filtra. Ta pompa chwilę musi pochodzić. Dzisiaj nie będzie finiszu, bo tutaj na tym kolanie jest zużyta uszczelka i cały ten przewód pod spodem zalany był już takimi wypocinami olejem, dlatego ta uszczelka zamówiona jest nowa, nie ma jeszcze klipsa. To poskładam jutro, dzisiaj było tylko na próbę odpalenie. No, tak żeby było już komplet. Słuchajcie, zrobiłem już kilka kilometrów. No nie wiem, myślę, że około ośmiu na pewno. Silnik się dogrzał. Temperatura się utrzymuje na poziomie, o tam sobie zobaczcie, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu dziewięciu stopni. Tak oscyluje te dwa, trzy stopnie góra-dół, to jest całkiem normalne. Wiadomo, że ten termostat ma swoją bezwładność, on musi mieć czas na zareagowanie, ale mamy ustawione na maksa e, ogrzewanie. Z kratek leci bardzo gorące powietrze, a, termos, a termostat utrzymuje temperaturę. Także myślę, że, że jest ok. No, pogoda wręcz wymarzona na święta Wielkiej Nocy, ale już z radia płyną dobre wiadomości. Pocieszenie. Wiatr słaby i umiarkowany, a gaz ziemny wysoko zaazotowany. Dzisiaj kręcę Karizmę, Karizma jeden sześć, e, benzynowy silnik do zrobienia sprzęgło. Nic tutaj ciekawego e, jakby się nie wydarzyło do tej pory, wszystko jakoś tam idzie, odkręcam sobie pomału. Poza jednym małym wyjątkiem spuściłem sobie olej ze skrzyni, aby wyjąć półosie. No i tego oleju tam w skrzyni zostało ze trzy setki. Tutaj mamy taką bańkę. Nawet się tam chlupać bardzo nie chce. No i teraz <clears throat> zastanawiam się, którędy to uciekło. Tutaj, no myślę, że pewnie jakieś tutaj zapocenie było, chociaż tutaj w tym miejscu ta skrzynia była najbardziej sucha. Ale tutaj już na połączeniu, zobaczcie, to wszystko kipi. I jak sobie do tego dodamy ślizgające się sprzęgło, to nie wiem, czy akurat nie popuściło tam gdzieś, e, nie puścił symerynki, nie wylał się olej ze skrzyni na sprzęgło. Zaraz się przekonamy. Skrzynię mamy zrzuconą i niestety się nie pomyliłem. Tak jak Wam wspominałem wcześniej, cały olej ze skrzyni biegów wyleciał sobie tędy. Może nie cały, bo tam gdzieś pewnie się pociło od dołu na tym wybieraku. To jest standard prawie zawsze.
Ale tutaj e, wyciekło, no i to sprzęgło zaczęło się dlatego też ślizgać. Dlatego też mamy całe tutaj dookoła wszystko uwalone w oleju. Co ja chciałem powiedzieć? Aha, e, żeby było ciekawie, ten uszczelniacz wałka rozrządu to jest zintegrowany razem z e, wałka rozrządu, wróć, e, wałka sprzęgłowego. Jest zintegrowany razem z tą tuleją prowadzącą i z łożyskiem tego wałka. A widzicie, tutaj jeszcze olej wycieka po wałku, także nie ma bata. No, jest to dostępne, ale oczywiście nie, nie na dzisiaj, może jutro będzie. A jeszcze ciekawiej, jest to na wcisk. Nie wiem, czy to można wyciągnąć i wcisnąć. Gdzieś informację znalazłem, że trzeba rozbierać skrzynię biegów, aby to zmienić. Ciekawy patent, nie? Dobra, słuchajcie, tą tuleję wyciągnąłem. Myślę, że jakby się uparł na dobrą sprawę, to można by ją wyciągnąć w tą stronę w jakiś sposób, nie wiem, coś dospawać, jakiś młotek bezwładnościowy. Hmm, może by się to i nie urwało, nie wiem. W każdym bądź razie zrobiłem to w ten sposób, że rozkręciłem skrzynię na pół, od tamtej strony wycisnąłem, a teraz w, mam taki plan chytry, żeby tutaj wcisnąć. Już skrzynia jest poskładana, wiecie, na świeżo, na szybkiego, żeby nie zapomnieć. Ze skrzyniami nie mam wiele do czynienia, nie rozbieram. To jest może moja trzecia, czwarta skrzynia w życiu w odstępach kilkuletnich, więc naprawdę trzeba uważać, bo można się pomylić. <clears throat> Dlatego też nawet nie ogrywałem nic. Jest tylko kilka zdjęć, ale to tak do własnej wiadomości, aby wiedzieć, co po kolei gdzie idzie. Porównania macie tulejkę taką standardową, która jest przykręcona na trzy śrubki do obudowy. Jej wymiana zajmuje niewiele więcej niż kilka minut. No i jest skonstruowana tak, że ma tylko w sobie uszczelniacz. Kosztuje już kilkadziesiąt złotych, to pomijając, ale jej wymiana jest banalna, nie trzeba używać jakichś patentów, aby to wyciągnąć, wcisnąć. Po prostu odkręcacie, zakręcacie, macie z bani. No ale da się skomplikować? No oczywiście, że się da. Tulejka oczywiście, chcę wspomnieć, nie występuje w jednej wersji, różni się średnicą tą osadzania w skrzyni biegów i ta jako pierwsza zamówiona okazała się zbyt mała. Dopiero tutaj ten numer pasuje. Także tak, panowie i panie, wieczór mnie już zastał, co prawda, ale Carisma poskładana do kupy.
Wszystko działa, biegi wchodzą, skrzynia zalana olejem. Także myślę, że będzie żył. Zobaczcie, mam tutaj takie piękne, pachnące nowością i egzotycznymi przyprawami reflektory i będę je montował do Golfa czwartego. Zderzak mam już zdemontowany. Same odbłyśniki nie wyglądają najgorzej w tych reflektorach, ale instalacja wewnątrz po prostu nie istnieje. Jest ogolona do zera, spadła instalacja, skruszyła się całkiem. A tak po zdemontowaniu lampy wygląda instalacja w środku. To wszystko na razie. Widzimy się dopiero po świętach pewnie. Trzymajcie się ciepło. Życzę zdrowych, pogodnych, radosnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy. Żebyście wszyscy dotarli tam, gdzie macie dotrzeć i wrócili z powrotem do domów, żeby te święta były przede wszystkim no, miłym czasem, dobrze zapamiętanym na cały, na cały rok. Trzymajcie się.